Sponsorem filmu jest firma Optimal, dostawca urządzeń fiskalnych.
Marek i Marcin Łasutowie, dwójka miłośników historii, wpadła na ciekawy pomysł uczczenia 1200-letniej historii miasta. Choć sami mieszkają w Bładnicach pod Skoczowem, to Cieszyn jest ich wielką miłością. Zbierają, kolekcjonują, szukają i pytają. To, co stare i często już zapomniane, dla nich jest wielką przygodą. Część ich kolekcji można podziwiać w witrynie sklepowej na ulicy Głębokiej, tuż u wylotu na rynek.
Po prostu interesuje nas tutaj kwestia obyczai, po prostu ludoznawstwa i powiedzmy tradycji ziemi cieszyńskiej.
Skąd takie zamiłowanie?
A zamiłowanie bierze się stąd, że jako mieszkańcy rdzenni tutaj ziemi cieszyńskiej, no od bardzo wczesnych lat młodzieńczych zajmowałem się historią, kolekcjonowaniem powiedzmy różnych materiałów, pamiątek związanych z tym, co tutaj wcześniej powiedziałem, historią ziemi cieszyńskiej. Te tradycje po części przejął mój syn Marcin Łasut, który również zajmuje się różnymi powiedzmy możliwościami eksponowania historii, jeśli chodzi o wojskowość polską, jeśli chodzi o policję państwową z okresu międzywojennego, jeśli chodzi o polskie siły zbrojne na zachodzie oraz historię IV Pułku Strzelców Podhalańskich, który tutaj w Cieszynie stacjonował.
To zapewne fragment tylko kolekcji, którą pan ma w domu.
Dokładnie, zajmuję się również obszernie historią, powiedzmy, z początku wieku, jeśli chodzi o panowanie tutaj w Śląsku Cieszyńskiej rodziny Habsburgów, Franciszka Józefa. Zresztą mój dziadek był jednym z wojaków Franciszka Józefa, także szereg tych pamiątek rodzinnych z tego okresu również się nam zachowało.
To, co widzimy na wystawie, to jakie lata?
No tutaj wystawa nawiązuje powiedzmy do minionych jubileuszy miasta Cieszyna z roku 1150, czyli roku 1960, jak i do wystawy tutaj do rocznic 1910, jeśli chodzi o jubileusz 1100-lecia założenia miasta Cieszyna.
Pan te pamiątki sam zbierał, czy panu ktoś przynosił? Jak to wygląda?
Jeśli chodzi o te pamiątki, to owszem, to są zbiory prywatne, które powiedzmy staramy się nabywać w drodze powiedzmy współpracy z różnymi osobami zaprzyjaźnionymi. My prywatnie zajmujemy się działalnością, jeśli chodzi o budowę, remonty kominów, stąd powiedzmy styczność i kontakt z klientami naszymi pozwala na rozmowy i ewentualną współpracę w pozyskiwaniu tychże materiałów.
To, co widzimy tutaj, z jakiej pamiątki, z jakiego eksponatu pan się cieszy najbardziej?
Powiedzmy tutaj, jeśli chodzi o tą wystawę, muszę powiedzieć, że tutaj strój Cieszyński, który jest tutaj eksponowany na wystawie, jest to strój mojej żony i tam jest zdjęcie zresztą, kiedy w tym stroju występuje przy różnych okazjach i jubileuszach jest proszona o to, żeby wystąpiła. Tam jest również na zdjęciu moja córka. Te tradycje, jeśli chodzi o ziemię cieszyńską, są u nas powiedzmy pielęgnowane i przekazywane, także staramy się to utrzymywać, żeby powiedzmy ta historia piękna ziemi cieszyńskiej nam gdzieś powiedzmy nie umkła, która powiedzmy jest tam przy różnych świętach, okazjach jednak powiedzmy czasami pomijana. Uważam, że rocznice, tak jak i ta 1200-lecia założenia miasta Cieszyna, fundamentem takiej rocznicy powinno być powiedzmy i tradycja, i strój, no i przede wszystkim historia piękna naszej ziemi cieszyńskiej.
Skąd pomysł, aby wystawę zorganizować właśnie na tuż nieopodal rynku w witrynie sklepowej?
Tutaj powiedzmy pomysł zrodził się również z inicjatywy pana burmistrza miasta Cieszyna, pana Ficka, także za lekką powiedzmy po części jakby taką namową, że w związku z tym, że posiadamy różne eksponaty związane z historią miasta Cieszyna i też, że tutaj tych jubileuszy, czy byśmy tej wystawy powiedzmy nie zorganizowali. Takie zapytanie tutaj ze strony miasta padło. I myśmy podjęli tą, że tak powiem, powiedzmy inicjatywę i tą wystawę żeśmy tutaj naszymi powiedzmy możliwościami zorganizowaliśmy. Dzięki tutaj współpracy z kierownictwem sklepu, gdzie powiedzmy była zgoda na zorganizowanie tej wystawy.
No, to jest ze 1150-lecia, ale nie ma, widzisz, na zamku tych żabek. Żaden tego nie ma.
Nie ma tych żabek.
No.
A dlaczego?
Nie?
Jestem członkiem i założycielem jednej z grup właśnie 139 Gebirgsjäger Regiment. Jest to grupa rekonstrukcyjna, która stara się odtwarzać jednostki polskie i niemieckie z okresu II wojny światowej.
Czy na tej wystawie coś z pana pamiątek możemy oglądać?
Jest tu troszeczkę pamiątek, które wspólnie razem z ojcem pozyskaliśmy, które przedstawiają właśnie obraz Cieszyna z lat właśnie 1910 i 1960 roku, czyli z okazji obchodów 1100 i 1150-lecia miasta Cieszyna. Chodzi typowo właśnie o pocztówki.
Jest pan młodą osobą. Pasja, hobby, spędzenie fajnie czasu ze znajomymi. Jak to wygląda w pana przypadku?
Jest to frajda. Praktycznie w każdy weekend staramy się zorganizować jakiś wyjazd śladami tak zwanej historii tutaj naszego regionu i po stronie polskiej i po stronie czeskiej. Jeździmy właśnie po różnych liniach umocnień, różnych właśnie miejscach historycznych, gdzie ta historia właśnie odcisła piętno właśnie na naszych ziemiach.
Gdzie pan znajduje te stare przedmioty, stare mundury, odznaki, pamiątki?
Większość wolnego czasu staramy się właśnie spędzać rozmawiając ze starszymi ludźmi, którzy jednak są tak zwaną żywą historią i posiadają wiele cennych pamiątek, różne właśnie zdjęcia, dokumenty. Zdarza się, że i umundurowanie z okresu II wojny światowej, bądź nawet wcześniejsze.
Dużo czasu i pieniędzy potrzeba na takie hobby?
No praktycznie Czasu bardzo dużo na te tematy, że tak powiem, ucieka, ale nie jest to czas stracony, jest to jednak znajomość historii, to jest po prostu pasja i człowiek środki finansowe i wolny czas stara się jak najbardziej poświęcać tym kierunkom. Ja tą historię tak dotykam na żywo, spotykając się właśnie ze starszymi ludźmi, którzy są kombatantami, które powróciły z wojny, często bardzo barwnie opowiadają historię, jak przeżywały momenty na froncie. Dodatkowo staramy się przez żywe lekcje historii przedstawiać tą historię na żywo młodzieży w szkołach, organizując właśnie lekcje historii. Są to lekcje połączone z wystawami, gdzie przedstawiamy, jak wyglądały mundury i sylwetki żołnierzy z okresu II wojny i Policji Państwowej sprzed wojny. Dodatkowo mundury właśnie polskie, niemieckie, mundury sanitariuszek, dziewczynek z okresu II wojny światowej, czyli z tak zwanych związków BDM-u. Jest to dużo ciekawsza, że tak powiem, historia dla młodzieży, bo nie jest to tylko historia wyczytana z książki, że przeczyta książkę, zamknie książkę i temat już jako jest zamknięty, tylko jednak coś pozostaje w tej pamięci młodzieży, widząc to na żywo.
Ta wystawa już powoli się kończy. Gdzie będzie następna? Gdzie wasze eksponaty będzie można podziwiać i oglądać?
Kolejną wystawę staramy się zorganizować w Książnicy Cieszyńskiej i zwrócili się do nas z prośbą z Zameczku z Wisły, z Zameczku Habsburgów, żeby i tam zorganizować wystawę właśnie poświęconą ziemi tutaj Śląska Cieszyńskiego.
Niecodzienna wystawa będzie czynna do najbliższej środy.